Chciałbym zademonstrować Wam kolejne urządzenie, które udało mi się zmontować dzięki płytce Arduino. Tym razem jest to prosta gra, która wykorzystuje już więcej elementów niż poprzedni projekt, czyli Cylon. Aby rozpocząć rozgrywkę, nacisnę dwa przyciski naraz. Tutaj są dwa takie małe przyciski, naciskam je i gra się zresetowała. O co w niej chodzi? Chodzi w niej o to, żeby zapamiętać w kolejności kolory, które będą pojawiać się na tej diodzie. Naciskam lewy przycisk, aby rozpocząć rozgrywkę. I pojawiły się po kolei trzy kolory: biały, biały i niebieski. Więc teraz muszę te same trzy kolory wybrać. Na pierwszej pozycji był biały. Jest i biały. Prawym przyciskiem zatwierdzam. Teraz znowu biały i niebieski. Dioda, która zapaliła się po lewej stronie, świadczy o tym, że nasze zadanie wykonaliśmy poprawnie. Możemy wcisnąć teraz lewy przycisk, aby przejść do kolejnego poziomu, kiedy już tych kolorów do zapamiętania będzie więcej. No więc tak uczynię. Tym razem były to biały, niebieski, niebieski i czerwony. No więc wybieramy biały. Zatwierdzam. Niebieski. Raz jeszcze niebieski. I czerwony. Kolejny sukces. Zaświeciła się znowu dioda z lewej strony. Warto również zwrócić uwagę na diody tutaj. One pokazują po kolei, który kolor musimy zgadnąć. Po prostu przechodzą od tej najbardziej oddalonej coraz to bliżej nas. Można na to zwrócić uwagę teraz podczas kolejnej planszy, kiedy będą po kolei się zapalać. Kolorów teraz jest już bardzo dużo. Nie wiem, czy wszystkie zapamiętam. No więc spowodujmy jakiś błąd. Wybiorę same niebieskie. No i niestety zapaliła się dioda po prawej stronie, oznaczająca porażkę. Wciśnięcie dowolnego przycisku sprawi teraz, że rozpoczniemy od nowa. To tyle. Mam nadzieję, że moja gra przypadła Wam do gustu.